Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, dalej widać tą protestancką nienawiść, prawda, i ślepotę na osobę Maryi. Prawda? <clears throat> Nie potrafią zrozumieć tej prostej rzeczy, że Chrystus przyszedł przez Maryję. Chrystus, będąc naszym życiem, naszym zbawieniem i naszym wszystkim, przychodząc przez Maryję, należy w logicznej konsekwencji uznać Maryję, że przez nią przyszło zwycięstwo, że przez nią przychodzi zbawienie, że przez nią przychodzi wszelka łaska, bo w Chrystusie jest cała pełnia i ta pełnia przychodzi do nas, przyszła do nas przez Maryję. Tak? Widać później, zresztą mówiliśmy o tym nieraz i protestantków to boli, że Chrystus był jej posłuszny. Był posłuszny Maryi, był posłuszny Józefowi. No, czy był bałwochwalcą, że był posłuszny Maryi, prawda? Więc jeżeli jesteśmy naśladowcami Chrystusa, mamy Go naśladować, prawda, i mamy poznawać Słowo Boże, to dla nas to powinno być oczywistą oczywistością, że Chrystus, Zbawiciel, przychodzi do nas przez Maryję, czyli zbawienie, życie, prawda, przychodzi do nas przez Maryję, ocalenie przychodzi przez Maryję, bo to jest w Chrystusie, On jest tym wszystkim, prawda? I to przychodzi do nas przez Maryję. Jest właśnie dzisiejsza Ewangelia, moi drodzy, z dzisiejszej niedzieli, prawda, która pokazuje nam Maryję w Kanie Galilejskiej. Ten prosty fragment, znaczy inaczej, to proste wydarzenie, tak codzienne, jakim jest ślub, na którym obecni są Chrystus ze swoją matką i jego uczniami, pokazuje nam piękno Maryi. To, co potrafi, jej wstawiennictwo, tak? Ja wiem, że to protestancki to będą pisać, to tam, że czy jest, czy nie jest, to co oni tam będą pisać, to jest tak ważne jak śnieg z zeszłego roku. Ważne jest to, co mówi Słowo Boże. To Maryja mówi, nie mają już wina. Chrystus mówi, że to nie jest ich sprawa. Niemniej jednak dokonują cudu. Znaczy dokonuje Chrystus cudu, tak? Ale jest tu interwencja Maryi. Chrystus objawia swoją chwałę, Zaczynają wierzyć w Niego Jego uczniowie, tak? Zobaczmy, nie nadeszła jeszcze moja godzina. A więc Chrystus na głos Maryi przyspiesza objawienie siebie, rozpoczęcia swojej publicznej działalności. Była Maryja przy przyjściu Chrystusa, przez nią Chrystus przyszedł na świat. Była, prawda, przy nim i przez nią rozpoczyna swą publiczną działalność. Pokazuje swoją chwałę. Ludzie zaczynają w Niego wierzyć, Jego uczniowie. Prawda? I choć Chrystus jest... I zobaczmy, takie gnioty tu pociskają, bogini mamcie, że Maryja ważniejsza od Boga, że to takie prostactwo protestanckie. Maryja stoi w cieniu tutaj, tak? To Chrystus jest pierwszorzędnym, na pierwszym linii frontu tutaj jest Chrystus. On dokonuje cudów, On objawia swoją chwałę, On w Niego zaczynają wierzyć. Nie w Maryję, nie w nią, tylko w Chrystusa, tak? A więc, ale to się dokonuje przez nią, tak? Na jej interwencję, na jej głos. I tego protestantki też nie przeskoczą. Będą tu wykrzywiać to, co jest proste, prawda, ale nie przeskoczą tego, że Chrystus na głos Maryi rozpoczyna swoją działalność publiczną, że na jej głos dokonuje cudu i że ta interwencja Maryi kończy się objawieniem chwały Chrystusa. Stąd Kościół prowadzony Duchem Świętym w poznaniu pełni prawdy jako jedyny uczył i uczy, że tam, gdzie jest Maryja, tam jest wiara, że Maryja prowadzi do Chrystusa. Uczyńcie wszystko, co wam powie Syn. Tam, gdzie jest Maryja, jest Duch Święty. Nawiedzenie świętej Elżbiety nam o tym pokazuje. Tam, gdzie jest Maryja, jest wiara, jest radość, jest chwała, jest doświadczenie działania żywego Chrystusa. To pokazuje nam Słowo Boże, tylko trzeba je umieć czytać, trzeba w nie wierzyć. Protestantki przez Lucyka zostali wypłukani ze zdolności czytania Słowa Bożego. Nie czytania jako takiego, ale w ogóle ze zdolności zrozumienia, ze zdolności czytania Słowa Bożego. Dla protestantków Pismo Święte jest potrzebne tylko po to, żeby użyć go do uzasadnienia swoich wymiotów. Nie potrzebują Pisma Świętego, żeby poznać prawdziwego Boga, żeby być Mu posłusznym, bo gdyby tak szukali szczerze, to by pozostawali przy rzymskokatolickim kościele. Im jest potrzebne Pismo Święte tylko po to, żeby podtrzymać pozory ich herezji, ich wymiotów. Prawda? Maryja im w tym skutecznie przeszkadza, bo obraz Maryi, mimo to, iż niewiele jest o niej w Słowie Bożym, to jednak jest to tak napisane, że na jej osobie wybijają sobie zęby. Maryja jest matką Jezusa. No jest, czyli jest matką Boga? No nie. No i tutaj po prostu wykładają się. Szatan wie, że tam, gdzie jest Maryja, jest Chrystus, jest On działający, dlatego się jej boi, dlatego chce ją wyprzeć z życia, prawda? Z wiary zwykłych ludzi. I wymyślił sobie takich swoich lucyków, protestantków, którzy są propagatorami jego wymiotów, tej piany z pyska, piany nienawiści do Matki Zbawiciela, do Matki Boga, niepokalanie poczętej Dziewicy Maryi. Pozdrawiam.